Uwaga, wielka reaktywacja Bellissimek!
Kochani, witajcie na naszym kanale SCE TV w programie Bellissimki.
<laughs> Ale się przekręciłam tu.
Witamy Was po dłuższej przerwie i o czym będziemy dzisiaj rozmawiać?
Bardzo wyczekiwany ranking filtrów przeciwsłonecznych, który jeszcze miałyśmy dawno zrobić, ale uwaga, nasze stoisko tutaj jest pełne. Szkoda, że nie możecie tego zobaczyć, ale naprawdę mamy masę filtrów, które testowałyśmy w ostatnim czasie.
Tak, będziemy pokazywać Wam na bieżąco, więc nic Wam nie umknie, więc spokojnie. Natomiast no, zacznijmy od początku, czyli co? Zaczynamy!
Kochani, możemy Was od razu odesłać do naszego odcinka o promieniowaniu, ponieważ już nie będziemy do tego wracać, co to powoduje, jakie są symbole, bo to wszystko możecie znaleźć w poprzednim odcinku.
Zgadza się. Też na początku chciałybyśmy zaprosić Was na nasze social media, na Instagrama. Tam prowadzimy konto, gdzie dzielimy się naszą wiedzą i doświadczeniem i omawiamy różnego rodzaju tematy właśnie związane z pielęgnacją.
No i możecie zobaczyć tam testy właśnie tych wszystkich filtrów.
I zgadza się. No to co, zaczynamy może od pierwszego naszego przetestowanego produktu, a nawet słuchajcie, dwóch.
To są filtry, które stosowałyśmy w zeszłym roku. Ja tutaj daję Ani mineralny, ponieważ to był jej filtr w zeszłym roku. Mój był chemiczny z marki Asoa i Ania.
Tak.
Opowiedz coś o swoim tutaj.
Generalnie tak. Moja cera jest generalnie taka mieszana, z tendencją do odwodnienia, zwłaszcza w okresie zimowym, kiedy grzeją grzejniki, więc taki, a wiadomo, przez cały rok używamy, słuchajcie, filtry. Ochrona przeciwsłoneczna to jest, słuchajcie, najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o fotostarzenie skóry i nie tylko kiedy słońce się pojawia, kiedy jest wiosna i wiadomo, od razu mamy więcej energii. Skupiamy się, słuchajcie, na tym, żeby filtry stosować cały rok.
Ja już mam takie założenie, że kochani, jak ja wychodzę na dwór i patrzę, Boże, nie założyłam filtra, 3 sekundy się starzeję, wracam się do domu, naprawdę. To jest już w naszej pielęgnacji, to jest must have.
Słuchajcie, filtr fizyczny ASOA, czyli inaczej mineralny, jest to generalnie filtr troszeczkę cięższej konsystencji. Słuchajcie, on ma taką jakby, ta emulsja, jak się ją nakłada w pierwszej kolejności, wydaje się dość ciężka, ale z tego słyną właśnie filtry fizyczne, czyli te mineralne. Więc na początku możecie mieć takie odczucie jakby lekkiej maski, ale ona się bardzo szybko wchłania i muszę Wam powiedzieć, że jest to jeden po prostu z takich fajniejszych filtrów, które stosowałam. Jest to generalnie mój faworyt number one.
On w ogóle, wiecie, w ogóle mi się kojarzą filtry z takim czymś, że nakładacie po prostu cegłę na twarz i po prostu nie da się tego rozsmarować, a to mimo tego, że jest fizyczny, naprawdę się bardzo fajnie wchłania.
Ja jeszcze tylko dopowiem, słuchajcie, w dwóch zdaniach, że Filtr fizyczny, on jest taki, można powiedzieć, delikatniejszy, więc osoby, które mają takie, wiecie, atopowe zapalenie skóry, borykają się z różnego rodzaju stanami zapalnymi, alergiami, to filtr fizyczny po prostu, można powiedzieć, proponujemy właśnie takim skórom.
Tak, bo on po prostu nie będzie uczulał. No i tutaj mój faworyt zeszłoroczny, czyli filtr chemiczny, który jest naprawdę ultra, ultra lekki. Zresztą możemy też powiedzieć, że stosowałyśmy go w zeszłym roku i polecałyśmy go na naszych social...
Ale stosujemy cały czas, nie tylko w zeszłym roku.
Tak, ale w sensie no te konkretne. I był ogromny problem w ogóle z formułą.
Tak, destabilizowały się po prostu.
Ważył się, rolował się i w ogóle był problem. Dużo nam tutaj naszych obserwujących pisało, że nie da się tego używać, że odsyłali, cały czas był problem. Więc teraz uwaga, mamy najnowszą paczuszkę, gdzie dosłownie przyszła z miesiąc temu, przetestowane przez nas, można je śmiało używać. Faktycznie czuć, że jest inna konsystencja, nawet mam wrażenie, że nawet trochę nuta zapachowa się zmieniła, więc to też...
Tak. Rozmawiałyśmy bezpośrednio z producentem, ponieważ też nasze klientki w gabinecie po prostu skarżyły się na to, że bo polecałyśmy te filtry i po prostu marudziły panie po prostu, że jednak się właśnie roluje, że ta konsystencja nie jest taka jak trzeba, więc po prostu pofatygowałyśmy się, napisałyśmy bezpośrednio do producenta i producent nam po prostu już dał na 100% pewności, że formuła została naprawiona i wszystko powinno grać jak ta lala, więc słuchajcie, faktycznie mamy przetestowane te nowe produkty i nie powinno nic się dziać, więc ręczymy za nie.
Czyli SPF 50, chemiczny bardzo leciutki, fizyczny delikatnie cięższy, ale powiem Wam, że naprawdę przyjemnie się je stosują. One też mają składniki pielęgnujące, takie jak kwas hialuronowy, tutaj Ania, dobrze pamiętam,
Tak, moja ma opuncję figową, słuchajcie, jest to świetna substancja przeciwstarzeniowa, więc można powiedzieć, że jest to krem pielęgnacyjny, również przeciwstarzeniowy, więc dla tych osób, które na przykład nie chcą łączyć dwóch kremów na dzień, to...
bo nie mają problematycznej skóry.
Bo nie, tak,
Pamiętajcie, na przykład jak ja cierpię na suchą skórę i odwodnienie, to u mnie nawet nie ma opcji, żeby nie nałożyć kremu pod spód, więc jeśli nie macie specjalnych problemów ze skórą, tak jak Ania na przykład, ona nie ma problemu ze skórą, mam wrażenie, to u niej się świetnie sprawdził.
tak, no ach, tam wiecie, ta młodość, nie? <laughs> Słuchajcie, więc jeżeli chodzi o też zabezpieczenie, to ASOA generalnie, jeżeli chodzi o filtr fizyczny, ma UVA i UVB, ten symbol PA+++, słuchajcie, to jest zabezpieczenie na promieniowanie UVA, a SPV to jest promieniowanie UVB, więc naprawdę jest mocna ochrona. Zdaje się, twój ma PA++++, czyli 4 plusy, a mój ma 3 plusy.
Przecież w ogóle szaleństwo.
<laughs>
Więc naprawdę polecamy je, z czystym sercem polecamy, więc dokładnie odkładamy.
Tak, przejdziemy do następnych produktów. Kolejnym takim produktem, słuchajcie, który testowałyśmy, był Basic Lab. Jest to produkt, który naprawdę ostatnio jest dosyć mocno polecany, w ogóle też wśród różnych blogerów związanych z kosmetyką. No i co powiemy na ten temat?
No, Powiem Wam szczerze, że ja jestem trochę rozczarowana. Raz, że faktycznie Ania bardzo mocno zwróciłaś na to uwagę, że on trochę śmierdzi.
Słuchajcie, on ma taki zapach, wiecie co, ja po prostu za dzieciaka miałam chorobę lokomocyjną i na początku jak się nakłada ten filtr, to w pierwszej kolejności jakby nie pachnie, ale tak jakby pod koniec, ale pod koniec już tego ostatniego zapachu, kiedy już tak jakby dojdzie do tych nozdrzy, to tak jakby po prostu daje taką jakby starym autokarem.
Czuć taką delikatną nutę zapachową.
No nie wiem, jak to powiedzieć, ale po prostu, no ja mam, po prostu tak to mi się skojarzyło, słuchajcie, jakby siedziała w autokarze na kolonii, kurczę, jechała na jakąś wycieczkę, ale broń Boże, nie dyskwalifikuję tego produktu, bo on ma świetną naprawdę substancję, ma dużo substancji aktywnych, no ale powiem Wam szczerze, z czym mi się po prostu kojarzy ten produkt i z tym zapachem.
No, Ania w autokarze nakłada filtr przeciwsłoneczny i tyle.
<laughs> Ale tak, słuchajcie, w ogóle to jest dermokosmetyk. Więc to nie jest, słuchajcie, taki filtr, wiecie, średniej półki, to są moje osobiste skojarzenia.
Nie dyskwalifikujcie go, bo on ma naprawdę bardzo dobry skład.
On ma bardzo dobry skład, więc też jest kremem pielęgnacyjnym, słuchajcie, jest dermokosmetykiem, więc można go stosować również po zabiegach inwazyjnych. My jako kosmetolożki na przykład jak wykonujemy laseroterapię, czy mocniejsze peelingi chemiczne, gdzie jest to złuszczanie, to ten filtr jest po prostu dedykowany po takich zabiegach bardziej inwazyjnych.
On też działa, warto wspomnieć, że działa antyoksydacyjnie, bo ma witaminę E, C, więc naprawdę, tak jak Ania mówi, też działa pielęgnacyjnie, ma SPF 50, ma ochronę przed światłem niebieskim, podczerwonym, w ogóle bomba wszystkiego.
Tak. Naprawdę must have, słuchajcie. Tylko ten zapach, ale tak to... Aha, i jeszcze powiem taką rzecz, że jak się go nakłada, to mówi się, że Basic Lab powinny się nałożyć na jednego palca, czyli po prostu jakby jedna pompka to jest około jeden taki, wiecie, jedna stróżka na jeden palec i faktycznie ja tak go nakładałam, ale słuchajcie, on jest tak treściwy i tak mocny, więc w pierwszej kolejności trochę bieli, ale on, trzeba po prostu z nim popracować, wiecie, no, trzeba po prostu trochę poświęcić mu czasu i wtedy faktycznie fajnie się wchłania, ale dla mnie jeden palec, słuchajcie, to jest twarz i szyja.
Jedna stróżka. Udać.
Jakoś nie, może mam małą twarz, nie wiem, <laughs> ale <laughs> chyba nie mały mózg, no nie wiem, no mam nadzieję, że to mała twarz.
Albo mało szyję.
Nie, w każdym razie, słuchajcie, tak na poważnie to dla mnie to jest twarz i szyja i po prostu na tyle mi wystarcza i jest naprawdę fajnym filtrem, więc myślę, że również go polecamy.
Bardzo dobry skład. Genialny.
Przechodzimy do kolejnego, słuchajcie, bo nie ma co.
Zacznijmy może od tego, co ja uwielbiam.
O.
Ja go stosuję w tym roku i powiem Wam, że to jest w ogóle dla mnie moje, to jest odkrycie dla mnie.
<laughs>
Jest to filtr Any Many, też jest 50 i powiem Wam, że on jest z pigmentem, więc na przykład krem BB, ale właśnie ten pigment jest tak delikatny, że on się nadaje tak naprawdę, jak jedziecie na plażę, macie jakieś, nie wiem, czerwone naczynka na twarzy i chcecie trochę je tam zatamować.
Krem BB. Wyrównać koloryt skóry, nie?
Dokładnie, ale to nie jest, broń Boże, krem BB, który nałożycie, będziecie miały piękną skórę. Trzeba z nim naprawdę nauczyć się pracować, bo on mimo wszystko troszkę się ściera, Więc ja sobie wyrobiłam sobie taką technikę, że nakładam, troszkę rozmasowuję, wiecie, po całej twarzy mimo wszystko on troszkę bieli na początku, trzeba z nim popracować. Rozmasowuję sobie i potem delikatnie jeszcze doklepuję, żeby ten właśnie ten BB tak zwany, po prostu on się nie ścierał. Mimo wszystko on się trochę grudkuje, więc warto go zapudrować naszym pudrem.
Tak, polecamy generalnie puder mineralny Annabelle Minerals. Jest to nasz faworyt, ponieważ ma też tlenek tytanu, który jeszcze dodatkowo potęguje działanie filtra przeciwsłonecznego i słuchajcie, pięknie po prostu zespaja jakby z tym filtrem, więc można powiedzieć, że po prostu tworzy taką lekką bazę i po prostu z tym pudrem mineralnym tworzy naprawdę bardzo fajny makijaż i też to wszystko jest lekkie.
Wzmacnia.
Nie ma czego, w ogóle nie jesteśmy, nie zalecamy podkładów płynnych, słuchajcie, po prostu od kiedy odkryłyśmy Annabelle Minerals, jest to podkład sypki, po prostu polecamy każdemu, mamy już przetestowany na każdy sposób ten puder.
No my już go stosujemy już tyle lat, że powiem Wam, że naprawdę klientki się nam pytają, czy my mamy normalny podkład, a mamy ten podkład mineralny, więc wracając do tego filtra, nie wiem jak się mówi, w każdym razie naprawdę jest bardzo dobry, ma też składniki odżywcze, więc na przykład jak nie macie właśnie problemów jakichś szczególnych ze skórą, tak jak było w poprzednich filtrach, śmiało możecie go nakładać sauté.
O, tak.
On jest taki troszkę bardziej okluzyjny, więc świetnie się sprawdzi właśnie przy skórach takich i nie jest alergizujący, więc warto tutaj sobie go wypróbować, naprawdę.
Odwadnionych, wrażliwych. Ma bardzo lekką konsystencję.
I nie jest drogi. Kosztuje chyba 99 zł, dobrze kojarzę, więc ekstra. Pompeczka dosłownie tutaj na część przednią paluszka, cała jedna pompka tego roku.
To jest nasze odkrycie, słuchajcie, tego sezonu, więc świetny.
Więc ultra, ultra świetny.
Też, słuchajcie, z bardzo ważnym, znaczy tak, generalnie dużo klientek nas pytało, słuchajcie, o filtry w sprayu, ponieważ często, kiedy jesteśmy na wakacjach, kiedy jednak robimy ten delikatny makijaż, to chcemy po prostu sobie, wiecie, dopsikać tego filtra.
Dopsikać.
No i słuchajcie, udałyśmy się specjalnie do jednej z drogerii i zapytałyśmy po prostu konsultantki, jakie filtry w sprayu by nam poleciła. I my, słuchajcie, mamy dla Was do pokazania ten filtr, ale niestety nas trochę, słuchajcie,
Zasmucił.
rozczarował i zasmucił, ponieważ przeanalizowałyśmy dokładnie jego skład pod kątem INCI. I słuchajcie, jest to marka koreańska, a my bardzo lubimy generalnie
W ogóle pewnie znacie Holika, bo to pewnie znacie z tych takich wielkich żelów aloesowych.
między innymi i właśnie oni wypuścili również filtr aloesowy na bazie aloesu w sprayu i słuchajcie, on ma... Chodzi o to, że teraz naukowcy udowadniają pomału, które substancje aktywne są po prostu kontrowersyjne i które mogą szkodzić i między innymi, słuchajcie, właśnie ten w sprayu ma 4, słuchajcie, konserwanty, które i takie substancje, które jakby Absorbują też to promieniowanie, ale mogą mieć dla skóry alergizujące i takie zapalne konsekwencje.
Mogą szkodliwe, mogą szkodzić. Takie Przed tym promieniem. Ale w ogóle patrzcie, jaka jest nieświadomość nawet w drogeriach, że mimo wszystko, kurczę, tak, aż 4 takie składniki, no to to jest naprawdę dużo, gdzie mamy tu na przykład jeden krem, który ma tylko jeden, więc
Bardzo ładnie pachnie z takich rzeczy. Można powiedzieć, że okazjonalnie można by od wielkiego dzwona można by było stosować po prostu ten filtr, natomiast na pewno nie do użytku codziennego.
od wielkiego dzwonu.
No i co? Lecimy dalej.
Zostały nam jeszcze w sumie dwa, które testowałyśmy. O, może przejdziemy w takim razie do Nacomi. Na pewno znacie markę Nacomi, to jest w ogóle marka, która
Lubimy tą markę, słuchajcie, to jest polska marka.
ma bardzo dużą w ogóle sieć, duży asortyment kosmetyków i w zeszłym roku wyszły 3 filtry Nacomi, akurat mamy tutaj wersję City, ale też jest Basic i Holiday.
Tak.
Może zaczniemy od tego, że ten Holiday jest bardzo treściwą, białą cegłą. <laughs> Więc on się może sprawdzić się właśnie w przypadku właśnie takich skór suchych i odwodnionych, ale na lato nawet nie ma opcji, jak pójdziecie na plażę z tym kremem, to ja wiem, że to wszystko Wam spłynie. Więc kupiłyśmy City, który jest naprawdę bardzo w porządku.
Tak, jest lekka konsystencja, słuchajcie, ale tak, jest lekka konsystencja, jest dobry SPF, bo on ma tutaj, słuchajcie, 50 i ma 4 plusy PA, więc ma bardzo dobrą ochronę przeciwsłoneczną.
50.
Też dodatkowo chroni przed promieniowaniem HEV, czyli tym niebieskim, i IR, czyli podczerwonym, więc naprawdę jest tutaj bardzo fajna ochrona przeciwsłoneczna, ale też nawet jak siedzicie gdzieś przed komputerem czy przed telewizją, też Was chroni przed tym promieniowaniem. Ale słuchajcie, jak dla mnie, to ten, słuchajcie, krem bardzo intensywnie pachnie.
Podobno wszystkie trzy tak intensywnie pachną.
Niektórym to może się po prostu nie spodobać. Pachnie bardzo ładnie, bo słodko, ale bardzo mocno, naprawdę. Ja dzisiaj po prostu się tak nakichałam, <laughs> bo
No to było tak, ale ładnie pachnie, Aneta, co ty gadasz?
tak, nawet robiłyśmy zawody, czym to pachnie. Wydaje mi się, że to jest po prostu jakiś wyciąg z maliny, tak, bo tam jest, ale tam jest raspberry właśnie w składzie, brzoskwinia też jest w składzie, więc bardzo intensywnie pachnie owocowo.
Albo brzoskwinie.
Jeżeli chodzi o bielenie, to tutaj nie ma takiego efektu, jest lekka konsystencja.
Na początku wiadomo też z nim trzeba popracować,
No każdy filtr, słuchajcie, który nakładamy, też jest filtr mieszany, ale każdy filtr, słuchajcie, jak nakładamy, no to musimy po prostu, to nie jest tak, że on jest przezroczysty, no bo filtry, one mają po prostu w sobie, tak, zgadza się.
bo to też jest mieszany. No nie, to taka specyfikacja takich kremów po prostu.
I tak, słuchajcie, krok, w ogóle produkty kosmetyczne poszły mega do przodu, jeżeli chodzi o te firmy, które produkują filtry przeciwsłoneczne, ponieważ faktycznie kiedyś filtr przeciwsłoneczny kojarzył się głównie Po prostu z taką mocną, białą mazią, którą ciężko było.
Z Główką.
Pamiętacie, dzieci, jak się smarowało plecy, to po prostu jak takie białe albinoski, a tutaj po prostu te kremy pielęgnacyjne naprawdę poszły mega do przodu.
Jak takie albinoski chodziły.
To jest taki progres, więc można powiedzieć, że mamy w końcu kremy pielęgnacyjne z filtrami. Kiedyś po prostu były pielęgnacyjne i były z filtrami, więc tu mamy po prostu teraz dwa w jednym, nie?
Tak, i on akurat ta wersja City jest tak zaprojektowana, żeby chronić nas przed przenikaniem wszystkich toksyn ze środowiska, więc
Tak, antyoksydacyjne po prostu.
polecamy.
No i słuchajcie, ostatni filtr, który chciałybyśmy tutaj Wam przedstawić, jest też polecany w drogeriach, aczkolwiek jest to w ogóle, słuchajcie, firma Bandi, również polska firma, która bardzo znana, która też ma no, kosmetyki profesjonalne w gabinetach.
Bardzo znana.
I słuchajcie, to jest filtr SPF 50 i on jest uznawany jako przeciwzmarszczkowy, jako krem anti-aging na dzień. I słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o skład, to nie jest on najgorszy, natomiast jest jedna substancja, która może być kontrowersyjna, natomiast słuchajcie, no też nie możemy dać się zwariować, nie?
Znalazłyśmy jeden.
Jeżeli chodzi o tą substancję, jest to oktokrylen, jak dobrze pamiętam. I generalnie jest to substancja, która jedni naukowcy twierdzą, że to jest zła substancja, inni twierdzą, że to jest dobra substancja albo nie jest aż tak zła, więc
No pytanie tylko, że jak mamy takie filtry, wiecie, typu ASA, które mają czyściutki skład jak igiełka i mamy takiego Bandi, który ma jeden składnik jakiś taki, wiecie, szemrany, to chyba bym jednak wybrała tę ASA.
no. <laughs> No, znaczy no, generalnie warto po prostu świadomie podchodzić do pielęgnacji skóry i wybrać taki filtr, który będzie dla Was zdrowy, żebyście po prostu mogły z czystym sumieniem dla swojej skóry korzystać z niego codziennie, tak?
Z niego korzystać.
Więc, a pamiętajcie, filtry przez cały rok, to jest bardzo ważne, a dlatego też fajnie jest, że są dwa w jednym i można potraktować to po prostu już jako krem pielęgnacyjny, nie?
Jak krem.
No, więc jeżeli chodzi o nasz ranking filtrów polecanych przez nas, to będzie, słuchajcie, na tyle.
Uwaga, ja mam wielką, gorącą prośbę tutaj od nas z Anią. Jak znajdziecie dobry filtr w sprayu, to bardzo prosimy, dokładnie, bo nie da się znaleźć.
Koniecznie się do nas tak, bo my testowałyśmy, słuchajcie, przetestowałyśmy, szukałyśmy filtrów naprawdę różnych i takich bardziej drogeryjnych, i aptecznych, i bardziej profesjonalnych. My same nie będziemy tutaj, bo nie mamy tego filtra, więc nie będziemy mówić nazw, natomiast jeżeli chodzi o w sprayu filtry, nie ma takiego, słuchajcie, dobrego składu, takiego właśnie spod igły, nie?
Igiełka.
Więc na razie po prostu nie możemy Wam nic polecić. Miejmy nadzieję, że niebawem ktoś wymyśli taki produkt, który jednak będzie miał zdrowy skład dla naszej skóry i będzie się po prostu nadawał też do użytku codziennego. No więc kochani, tak, bardzo Wam dziękujemy.
To, kochani, dziękujemy Wam bardzo.
Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Zapraszamy na Instagram, na nasz profil Bellissimki. No i łapka, słuchajcie, w górę. Do zobaczenia.